Od jakiegoś czasu, kochani, chciałem nagrać takie spokojne nagranie. Spokojne to znaczy bez jakichś takich głębokich tematów, bez głębokiego przenikania przez Słowo Boże. I tak przez jakiś czas, drodzy, zastanawiałem się, czy mógłbym zrobić jakieś nagranie troszeczkę inne niż ostatnio. To, co nagrywałem z Arkiem, czy chociażby jakieś inne nagrania, które ostatnio udostępniałem. No i drodzy, wyobraźcie sobie, że wpadłem na bardzo ciekawy pomysł. No i dzisiaj takie troszeczkę inne, spokojniejsze nagranie, które no na pewno może się przyda Świadkom Jehowy lub tym osobom, które są jeszcze ukryte w organizacji, które od jakiegoś czasu także śledzą mój kanał. Witajcie, kochani, witam Was serdecznie na moim kolejnym nagraniu. Drodzy, jakiś czas temu, może z miesiąc, może z 3-4 tygodnie temu, kupiłem sobie taki bezprzewodowy głośnik bardzo dobrej firmy, tak żeby mieć tutaj w pokoiku jakiś taki głośniczek, żeby można było sobie posłuchać muzyki, coś tam w samochodzie sobie włączyć, jak gdzieś tam jadę. No i muszę Wam powiedzieć, że spodobała mi się ta firma, bo akurat firma JBL jest to porządna firma. I jakiś czas temu kupiłem sobie właśnie taki oto głośnik Bluetooth. Muszę Wam powiedzieć, jest to naprawdę dobry zakup. Spokojnie, to nie jest nagranie o sprzęcie audio, także kochani, spokojnie, używam dzisiaj tylko kolejny raz po prostu przykładu tego głośnika, aby przekazać Wam bardzo, bardzo ważną informację i wiadomość ze Słowa Bożego. No i wyobraźcie sobie, że macie w domu taki fajny głośnik, obojętnie czy takiej firmy, czy innej firmy. No i on sobie gdzieś tutaj stoi, tak? Możemy go postawić na potrzeby naszego nagrania gdzieś tutaj, o, obok tutaj tego. No i słuchajcie, no właśnie, czy słychać z niego muzykę? Nie, cisza, zupełna cisza. A dlaczego jest cisza? Może mam uszy zatkane, nie wiem, może wy coś słyszycie teraz? Nie, jest zupełna cisza. Dlatego, żeby ten sprzęt nam zadziałał, musimy go połączyć chociażby z telefonem, z czymś, co może przenieść nam dźwięk do tamtego urządzenia na podstawie chociażby fal Bluetooth. No i wszystko, słuchajcie, fajnie, Ten głośniczek bardzo ładnie się prezentuje, ale potrzeba czegoś, co dostarczy muzykę do tego głośnika. Tak się akurat składa, drodzy, że lubię słuchać muzyki różnej. Kiedyś słuchałem bardzo dużo muzyki techno, elektronicznej. Obecnie już słucham różnych utworów, piosenek. Też nie tylko muzyki uwielbieniowej, którą oczywiście bardzo kocham, ale jednym z takich utworów, które bardzo lubię, jest zespół U2, kawałek With or Without You. Pewnie znany Wam kawałek, utwór muzyczny, który już od wielu, wielu lat jest, można powiedzieć, bestsellerem, przynajmniej jeżeli chodzi o moją playlistę. No i teraz ja go Wam włączę i zobaczymy, czy będzie słychać ten kawałek.
See the stone set in your eyes. See the thorn twist in your side. I wait for you. Sleight of hand and a twist of fate. On a bed of nails, she makes me wait.
Oczywiście nie będziemy dzisiaj słuchać muzyki podczas tego nagrania, ale to jest ten jeden z moich ulubionych utworów zespołu U2. Dlaczego my go, drodzy, usłyszeliśmy albo zobaczyliśmy? Pozwolę go sobie teraz wyłączyć. No właśnie dlatego, że było urządzenie, które ten dźwięk przekazało do tamtego głośniczka. Jeżeli tego by nie było, drodzy, to na pewno bez jakiegokolwiek utworu i połączenia nie słyszymy muzyki. I właśnie, drodzy, takiego przykładu dzisiaj chciałem użyć i staram się Wam właśnie przekazać w taki prosty sposób. Pismo Święte, Biblia, Słowo Boże. Czy jeżeli Twoje Słowo Boże, Twoja Biblia leży gdzieś na półce, tam, o, czy coś możesz z niej usłyszeć? Czy coś możesz odebrać z treści tego Słowa Bożego? No nie. Bo podobnie tak jak w przypadku głośnika Bluetooth i urządzenia, które przekaże dźwięk, tak samo ty, żeby usłyszeć głos Słowa Bożego, potrzebujesz kilku rzeczy.
Przede wszystkim pierwszą rzecz, do którą Cię zachęcam, potrzebujesz szczerej modlitwy do autora Słowa Bożego. Bo nie wiem, czy wiesz, czytanie Słowa Bożego odbywa się, jeżeli tylko oczywiście zechcesz, w obecności autora. Czyli pomódl się do Boga o zrozumienie tego, co czytasz. Mało tego, w Ewangelii Jana w 14 rozdziale czytamy takie słowa, iż Pan Jezus powiedział, iż pośle nam wspomożyciela Ducha Świętego, który objawi nam całą prawdę, który przypomni nam. Pomódl się o tego Świętego Ducha. Poproś Ojca, aby On przekazał Tobie tego Świętego Ducha, aby On mógł Tobie przypomnieć albo wszystkie objawić rzeczy, które są zawarte w Jego Słowie. No i chyba najprostsza forma, oczywiście możesz też słuchać Słowa Bożego, ale ja dzisiaj zwracam uwagę na praktyczną wartość czytania Słowa Bożego. Kiedy zrobisz już te rzeczy, po prostu otwórz Słowo Boże. I możesz się zastanawiać, no jak zacząć czytać Słowo Boże. Od Księgi Rodzaju, czyli pierwszej Mojżeszowej, tak, Księgi Bereshit, Księgi Początku, czy gdzieś w środku, czy od Ewangelii. Zachęcę Cię dzisiaj do tego, abyś może otworzył najpierw werset z Księgi Objawienia, 22 rozdział, a werset od 16 i zaraz zobaczymy, drodzy, dlaczego rozpoczęcie studiowania Słowa Bożego warto rozpocząć jest od tych słów. Także posłuchajcie. Księga Objawienia, 22 rozdział, werset od 16, gdzie czytamy takie słowa. Ja, Jezus, posyłam mojego anioła, aby wam świadczył o tych wydarzeniach w zborach. Ja jestem korzeń i ród Dawida, gwiazda jasna i poranna. A duch i oblubienica mówią: przyjdź. A kto słyszy, niech powie: przyjdź. A kto pragnie, niech przyjdzie, a kto chce, niech weźmie wodę życia darmo. I teraz, drodzy, 18 i 19 werset. Współświadczę bowiem każdemu, słuchającemu słów proroctwa tego zwoju. Jeśli ktoś dodaje coś do tego zwoju, doda mu też Bóg plag opisanych w tym zwoju. A jeśli ktoś odejmie ze słów proroctwa tego zwoju, Bóg odejmie dział jego ze zwoju życia i z miasta świętego, i które są opisane w tym zwoju. Kto mówi te słowa? Te słowa mówi Pan Jezus Chrystus.
Że jeżeli ktoś cokolwiek doda do słów tego zwoju, Bóg mu też doda. Jeżeli ktoś odejmie z tego zwoju jakichś słów, Bóg mu też coś odejmie z nagrody życia. No, możemy pomyśleć, że są to słowa tylko do Księgi Objawienia. Ale drodzy, jeżeli my zrozumiemy, że Księga Objawienia to tak naprawdę jest napisana zlepkiem wielu informacji z tego, co było kiedyś, połączeń, powiązań, mozaiki tego wszystkiego, zrozumiemy, że te słowa możemy odnieść do całego Słowa Bożego. Więc jeżeli zaczynasz czytać Słowo Boże lub je studiować, nie dodawaj nic, ani nic nie ujmuj. Tak jak to czytasz, tak to czytaj. A jeżeli czegoś nie rozumiesz, proś Boga o zrozumienie. Dlaczego to mówię? Dlatego, że będąc w organizacji Świadków Jehowy, często, bardzo często mówiłem takie słowa: zobaczę, jak to tłumaczy niewolnik wierny i roztropny. No i zamiast w Słowie Bożym szukałem ludzkiego tłumaczenia w Strażnicach, w Przebudźcie się, w różnego rodzaju książkach, skorowidzach, we Wnikliwych. Czyli bardziej starałem się zwrócić uwagę na myśl ludzką, nie na to, co Bóg mówi w swoim słowie, lecz na tym, co mówi człowiek. A co mówił człowiek? Często te rzeczy wykluczały się jedno z drugim. Doktryny, zrozumienia, nowe światła, stare rzeczy, zrozumienie tego, tamtego. Strażnica sprzed wielu lat były aktualizowane, książki, chociażby pamiętacie książkę Finał Objawienia Bliski? Jak były dodawane rzeczy, chociażby do tej książki. Pamiętacie, kiedyś w naszej służbie Królestwa wycinało się takie aktualne zrozumienie i przyklejało się do tego. To jest tylko, drodzy, jeden przykład, że można coś dodać albo można coś odjąć. Także zapraszam Cię do tego, abyś nic nie odejmował i nic nie dodawał do tej księgi, do Słowa Bożego. Czytał ją tak, jak ona jest napisana. I proś Boga o zrozumienie tego. List apostoła Pawła do Kolosan, <clears throat> drugi rozdział, wersety od pierwszego. Posłuchajcie, co napisał apostoł Paweł. Albowiem chcę, abyście wiedzieli, jak wielką walkę staczam o was i o tych, którzy są w Laodycei, i o tych licznych, którzy nie widzieli mojego oblicza w ciele, aby ich serca doznały zachęty, a oni, zespoleni ze sobą w miłości, dążyli ku całemu bogactwu pełni zrozumienia, ku dogłębnemu poznania tajemnicy Boga i Ojca i Chrystusa. I trzeci, w którym są ukryte wszystkie skarby mądrości i poznania.
Zobaczcie, apostoł Paweł napisał: w Chrystusie są ukryte wszystkie skarby mądrości i poznania. Dlaczego, drodzy, od prawie roku, prawie 200 nagraniach cały czas proszę, apeluję was, zachęcam do tego, abyście zgłębiali wiedzę i poznanie Jezusa Chrystusa. Nie Ojca, ale Syna najpierw. Bo jeżeli ktoś pozna Syna, pozna Ojca, którego posłał. Zobaczcie, ile razy apeluję do was, abyście wzięli do ręki Słowo Boże, jakiś długopis <clears throat> i zaznaczali każdy werset, który mówi coś ci o Panu Jezusie Chrystusie. Dlaczego? No właśnie dlatego. W Chrystusie są ukryte wszelkie skarby mądrości i poznania. Ale czy zdobycie wiedzy wystarczy? <clears throat> Czy zdobywanie tylko samej wiedzy na zasadzie pewnych faktów historycznych, czy to wystarczy zupełnie? Pamiętacie, drodzy, tą książkę Wiedza, która prowadzi do życia wiecznego. Jak myślicie, czy naprawdę sama wiedza prowadzi do życia wiecznego? A jak możemy zrozumieć Jana 17:3? A to jest życie wieczne, aby znali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Zobaczcie, tutaj w Jana 17:3 czytamy, a to jest życie wieczne, aby znali. Znali to znowu to samo słowo ginosko, czyli mieć z kimś relację, więź, intymną relację. I ten werset zachęca nas do tego, abyś miał relację z Ojcem, ale żebyś też miał relację z Jego Synem, abyś poznawał Jego Syna, miał poznanie z Nim, relację. Dlatego, drogi Świadku Jehowy, kolejny raz zapraszam Cię do tego, abyś spróbował pierwszy raz może w życiu porozmawiać z Panem Jezusem Chrystusem. Pierw Go poznać, prosić też Ojca, aby to On pociągnął Ciebie do swojego Syna, bo w Nim są zawarte wszystkie skarby mądrości i poznania. Czy kiedykolwiek podziękowałeś Panu Jezusowi za to, co zrobił dla Ciebie? Oddał zamiast Ciebie swoje życie? Zapłacił 2000 lat temu prawie swoim życiem za Ciebie? Czy już to zrobiłeś? Ojcu cały czas dziękujesz, ale czy kiedykolwiek podziękowałeś temu, który za Ciebie oddał życie, albo zamiast Ciebie oddał życie? Zapraszam Cię do tego serdecznie. I pamiętaj o słowach z Księgi Objawienia, aby nic nie dodawać do tej księgi, ani nic z niej ujmować.
A kiedy przyjdą do ciebie jakieś takie myśli, zastanowienia, jak to tłumaczy niewolnik wierny i roztropny, zawsze wracaj do słów zapisanych w Ewangelii Jana, 14 rozdział, werset 6, gdzie czytamy tak. Jezus więc powiedział do niego: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. I do tego Cię serdecznie zapraszam kolejny raz. Więc jeżeli dobrze chciałbyś zrozumieć Słowo Boże, żeby ono nie stało, tak jak ten głośnik gdzieś tam, musisz zrobić kilka rzeczy. Przede wszystkim musisz zacząć pierw modlić się do Ojca o to, aby On dał Ci zrozumienie tego Słowa. Modlić się o Ducha Świętego. I pamiętać jedno, kochani, musicie pamiętać. Nie w organizacji, nie w niewolniku, nie w religii, nie w człowieku, ale w Jezusie Chrystusie są wszelkie skarby poznania mądrości. I do tego Cię zapraszam. I na koniec, tak jak rozpocząłem to nagranie, zapraszam Cię do tego, abyś odpalił w cudzysłowie w swojej głowie coś, co połączy Ciebie z tym głośnikiem. Pomódl się do Boga po to, abyś mógł czytać książkę z autorem tej księgi. A ja zakończę dzisiaj nasze nagranie, moje nagranie, tym pięknym utworem, który mi się podoba.
With or without you, with or without you, I can't live. With or without you, yeah, yeah. And you give yourself away. And you give yourself away. And you give, and you give, and you give yourself away.
Do zobaczenia przy kolejnym nagraniu.